Dobra, because are we doing something with these bees or not?
A, bees! To chodźmy zobaczyć, tutaj mam, tu mi się zaczyna ogród, albo właściwie sadek, a z tej strony, tu wśród tych drzew robię takie, taki domek na drzewie, który będzie domkiem do apiterapii, czyli takie pomieszczenie, do którego będzie można wejść, a pod spodem będą podłączone ule i ten, takim, takimi kominami z siatką, że ten zapach z ula będzie wpadał do tego budyneczku i będzie można sobie posiedzieć, poczytać książkę, odpocząć i się poinhalować, a ten zapach od tych pszczół jest cudowny, jest, jest wspaniały. To jest na pewno jeden z takich motywatorów, jak się pracuje przy pszczołach, kiedy ten zapach do ciebie uderzy. No i podobno to jest lecznicze i nazywa się to apiterapia, bo właśnie tym zapachem z ula leczy się różne schorzenia, choroby płuc między innymi. Ale myślę, że samo obcowanie z tymi zwierzątkami może być bardzo, bardzo zdrowotne, same słuchanie ich dźwięków. Także tutaj na razie zrobiłem taką platformę. Mam nadzieję, że mi się do, do jesieni uda zrobić ściany i dach, żeby sobie to zimą powoli, powoli kończyć.
Bo to będzie taki prosty pokój i pod tym wszystkim będzie te, te ule?
Będą, to będą te ule, tak. Ule będą podłączone specjalnymi kominami i jak ja otworzę te kominy, to będzie wpadał zapach z ula do środka. I inhalując ten zapach, po prostu tak jak inhalację, w ten sposób. To będzie oddzielnie. Także nie, a, bo ty masz taką trochę obawę przed pszczołami, przed ugryzieniem, użądleniem.
No, byłem na takim gospodarstwie wcześniej w tym roku i byłem gryzany.
I tu jeszcze ci pszczoły pokażemy. Są dwa ule i wiesz co, i problem z pszczołami jest taki, że są dobre lata i są złe lata i dużo razy upadają te ule i dużo pszczelarzy myśli, myślę będzie znało ten problem, że nie wiem, czy to jest to, co psikają te inne farmy i czy jakie jest to środowisko, że dużo razy po prostu te rójki tracimy. Same wyginają. I nie wiem, czy są jakieś choroby, czy coś, co się dzieje. No ale żona się nimi zajmuje, spuszcza ul i zaraz właśnie pójdzie i otworzy, i sprawdzić. Są pszczoły, które karmią, czy robią miód i są, co bronią, tak? Więc te, co bronią, może wylecieć i hej, co wy tu robicie, nie? Zwłaszcza jak żona zacznie otwierać, to one się trochę może, mogą zdenerwować.
i zaczną więcej latać.
I ja muszę sprawdzić co dwa tygodnie, czy e, oni nie, e, nie robią nową matkę. I powie, co się nam stało.
No, ostatnio cała rójka nam odleciała. A jeżeli zrobią matecznik i, i drugą matkę wy, wy, się wylęgnie, druga matka, no to zabierze ze sobą połowę pszczół. I odleciają połowę pszczół, zabierają wtedy dość dużo miodu i odlecą, zrobią gdzieś, nie wiem, gdzieś w drzewie, gdzieś w, w starym budynku, czy gdzieś w, pod kamieniem zrobią nowy, nowy cały ul. I odleciały, po prostu ich nie ma. Się troszkę denerwują, żona sprawdza ul. O, już podleciała, także chodź, odejdźmy, bo nam tutaj lata.
Okej, okej.
Just back up. Here, look at my...
Okej, a ja nie chcę.
Yeah, yeah. So just, let's leave, let's leave. Come on. <laughs>
No, don't bite me, please.
Bamsi, chodź!
Please don't bite me.
Bamsi, chodź! Gdzie jest pszczółka?
Please don't bite me. <laughs>
Gdzie jest pszczółka?
No, no. Please don't bite me. Oh, no, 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 no. It's last and last. I think, I think, oh my God.
Już, już, już odle odleciał. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Oh, ah, ah.
So.
<laughs> Oh, he got me. He got me.
You got you.
Ow.
Okay, I got you.
I got one.
Okay.
He bit me in, in the back of the head.
Come on. Did he?
Yeah.
Oh, wait, it's on your, it's on your hair.
Okay.
Okay.
Oh my God, that hurts.
Oh, shoot.
Ow. Ow. <laughs> He got me.
You got me too. Here.
Ow.
I hope you're not allergic.
Oh. <laughs> No, I'm not. I'm not. I mean, uh, he got you?
Okay. It'll st- yeah, you got me too. Yeah.
Gryzł mi pszczół. Tylko jeden na głowie.
Mnie też. Wiesz co, bo jest sucho, jest gorąco i są bardzo teraz złe, że żona tam jest.
Oh. Oh my God.
Więc mogliśmy tak nie podchodzić. <laughs> Ale dobra, dobra przygoda w Wisconsin.
O, przygoda w Wisconsin. Jeżeli umieram w Wisconsin, a no warto było, <laughs> a, ale czuję się żywy, tak?
<laughs> Przez pszczoły. Tak. <laughs>
Tak jest prawdziwe życie na, na wsi w Wisconsin, tak?
Na farmie. Tak, jak mnie, jak mnie raz ugryzła, to miałem rękę taką jak nogę, tak mi spuchła ręka.
Ja trochę nie spodziewałem, że będą tak agresywni.
<laughs> Ja też nie. No. Zawsze właśnie, nie wiem, coś, elektroniczne rzeczy wytwarzają jakieś coś, bo pszczoły dużo atakują kamery. Nie wiem dlaczego.
A.
To chodźmy może zobaczymy moje pszczoły. Może cię ty nie pożądlą akurat. Te moje są przyjazne.
Ale ja będę chroniony, tak? Oni nie będą gryzać mnie?
Uważaj.
Na pewno?
No ja takiej gwarancji nie mogę ci dać. <laughs> Zobaczymy. Będziesz stał z boku, myślę, że nie ma żadnego powodu, żeby, żeby cokolwiek chcia-, miały ci zrobić. Ale ubierzemy się na wszelki wypadek. No zobaczymy. No jeżeli one będą faktycznie atakować tą kamerę, to powinny atakować kamerę, a nie ciebie. Dobra, ja tu załatwiłem dla ciebie strój.
To sobie załóż strój.
O!
One najchętniej atakują takie miejsca, wiesz, jakieś ręce, jakbym miał perfumami, jakieś takie obce zapachy nienaturalne, one wyczuwają. Bycie bardzo spoconym, wyperfumowanym, to one tego nie tolerują.
Albo Amerykanin, oni nie lubią Amerykanin.
<laughs> Nie, bo to są polskie pszczoły. Dobrze, polskie pszczoły, patriotki.
No, patriotyczne, bardzo.
<laughs> Dobrze, tutaj bierzemy sobie podkurzacz. Tu bierzemy sobie mój ten stroik.
Aha. A co będziemy robić z nimi?
Co będziemy robić? Wiesz co, zrobimy tylko taki krótki przegląd. Pokażę Ci. Jeszcze akurat jest pogoda sprzyjająca, że można otworzyć ule, że jakby było zimno, to nie bardzo byłoby to dla nich dobre, ale że jest ciepło, no to sobie zobaczymy, jak one sobie tam dają radę, jak zalały ramki, no bo teraz był okres do niedawna, że trzeba było karmić pszczoły, skoro im się zabrało miód, no to trzeba im dać coś w zamian. I to w zamian to jest, daje się im syrop cukrowy, czyli wodę z cukrem. Wzięmy sobie szczoteczkę z końskiego, z końskiego włosia. Tu mamy nasz podkurzaczyk, który musimy trochę rozpalić.
Co to jest?
To jest szybkie rozpalanie podkurzacza. Wygodne.
Będą im irytować?
Raczej będą symulować, że coś się pali i że trzeba się szykować do ucieczki, a nie tutaj się przejmować jakimś wrogiem, który otwiera ul. No to raczej taka jest myśl.
Tak to wygląda. Ochroniony, tylko boję się o ręce.
Wiesz, ja mam pszczoły dlatego, bo od samego początku czułem, że, że pszczoły są potrzebne, że one są częścią istotną systemu. Zresztą o tym się teraz głośno mówi, jak, jak ogromne znaczenie ma zapylanie przez pszczoły, jak bardzo wpływa to na plony i, i, i w ogóle na życie, życie roślin. Ja przy takim ogrodzie, gdzie mam dużo różnych owoców, dużo różnych roślin, które wymagają zapylaczy, zwierząt zapylaczy, owadów, no to wszystko się zamyka. Nie, nie byłem nigdy nastawiony do tej pory na, na, jakoś na, na zbiory miodów. Bardziej chodziło o to od początku, żeby poznać ich życie, żeby one tu były, żeby żyły ze mną. I dopiero w tym roku dopiero miałem jakieś sensowne zbiory miodu, które i tak są dla prawdziwego pszczelarza to raczej słabe, ale dla mnie i tak były najlepsze po raz, to chyba nie wiem, który to był sezon piąty, szósty, szósty albo szósty, albo siódmy, kiedy zbierałem miód. Zebrałem około jakieś piętnaście kilogramów z ula i zbierałem z trzech uli, bo tyle miałem na wiosnę, miałem trzy ule, więc całkiem satysfakcjonująco, około czterdzieści pięć kilogramów miodu, czy trzy litrów właściwie bardziej niż kilogramów, czterdzieści pięć około e, litrów, dla mnie, dla mnie super. No i e, im więcej uwagi im poświęca, tym, tym są lepsze rezultaty, widzę, tylko że to akurat jest trochę problematyczne, bo kiedy się wybucha życie, no to wybucha w ulach i wybucha w ogrodzie. I w ogrodzie jest masa roboty i mimo, że to niby jest niedużo roboty, ale tam jednak trzeba pójść i wszystko trzeba zrobić i gdzieś zawsze coś cierpi, jak się ma tego wszystkiego trochę za dużo.
Ja trochę się boję. Ja nie lubię, kiedy...
To się nie bój, bo to złe nastawienie bardzo. Tak jest.
Tak, oni czują, że, że ja...
Czują, że się boisz, tak jest.
Aha.
Więc masz się nie bać.
Dobra. Będę bardzo spokojny.
Bądź spokojny. Po prostu wewnętrznie spokojny wystarczy, że będziesz, bo tyle wystarczy. Otworzymy sobie ten ul. Tu mam na przykład, tutaj te dwa to są odkłady, czyli te ule, które zrobiłem w tym roku. Tak jest, czyli już mamy prawie wrzesień. Tutaj widzicie, tu jest motylica, to jest taki owad, motyl. Ja im sobie tutaj troszkę podymię, tu w okolicy, żeby one już czuły, że, że coś takiego się dzieje. Od spodu one mają siatkę, więc one już tam wszystkie, do wszystkich to już tam dotarło w miarę. A tu mamy, są takie dziurki, a tu mamy podkarmiaczkę, tak? Czyli teraz był okres karmienia pszczół, właśnie się skończył. Ja tu nalewałem ten syrop cukrowy, one sobie mogły tamtędy wychodzić i ten poziom cukru tam od środka, śmiało, możesz podejść, podchodził, one to zlizywały tam, także bez żadnej ingerencji w nocy, w każdym...
Ile pszczoły są tam?
Ile tam jest pszczół?
Tak.
Ile ma rodzina? Nie wiem, dwadzieścia tysięcy może na tą chwilę?
W jednym ule.
Tak chyba będzie jakoś tak, dokładnie, dokładnie nie wiem. To też zależy jaki ul, to jest wielkopolski, ale są warszawskie, które są większymi ulami, są takimi bardziej stacjonarnymi, te są takie bardziej wygodne do przenoszenia. Ja mam taki nietypowy rozmiar ula, bo tu jest typowy, standardowy wielkopolski, a tu jest dwie trzecie. Z reguły jest wielkopolski albo połowa, czyli tak zwana połówka. A ja mam dwie trzecie jako korpusy takie, w których one będą tu zimować na takich. Te będą zimować chyba na trzech, tamten na jedno, takie różne eksperymenty, ale widzę, im więcej, większe gniazdo, tym lepiej. Może ktoś się kiedyś spotkał ze zwrotem szklanka pszczół. Ile to jest szklanka pszczół? To może gdzieś z tyle. O, to może będzie z pół szklanki. Pszczoły nie lubią tak, ani zapachów obcych, takich dziwnych, więc jak sobie ręce umyję mydłem, to później idę sobie, wysmaruję je miętą e, na przykład, żeby nie pachniało tym mydłem. I nie lubią też oczywiście w żadnym wypadku, jak się zbliża deszcz albo burza, no to wtedy nie idzie się do, do ula. Tu mam taki e, dłuto pasieczne, bo one zasklepiają, szczególnie teraz. O, leci od razu mi na nogę, niedobrze. Mam nadzieję, że mnie w nogi nie pogryzą. Powinienem mieć jakieś długie spodnie, najwyżej będę uciekał. To będzie śmiesznie przynajmniej, będzie ciekawie w filmie.
O, tu nam się rozleciała ta powałka. Sobie to odkładamy. Tu mam taką zmiotkę, jak czasami trzeba zmieść pszczoły, to się nią po prostu tak zmiata. A tutaj, jakbyś chciał zobaczyć, tu jest na przykład taki, taka maść, taka, taki jak karmel trochę, one takie e, robią to, to się nazywa propolis. On może być w formie twardej, już taki skawalony tak jak tu, albo w formie takiej miękkiej. One tu zaklejają tutaj ten ul i to się zbiera w ten właśnie sposób. Ten propolisik, on jest tu we wszystkich tutaj takich różnego rodzaju dziurach. Ja zbieram takie minimum tego propolisu, które dla siebie potrzebuję. I widzisz, o, tu jest taka gęsta maź. Jak to zastygnie, to się robi twarde. No i to z tego robi się antybiotyk. E, Zalew, nalewkę się robi taką spirytusową. No i to działa jako, jest antybakteryjne, e, więc działa jak, jak antybiotyk, więc też nie ma co, co z tym przesadzać. No i ja tutaj wyjmę po prostu kontrolnie, zobaczymy, jak tam tego nakładły e, tego syropu cukrowego, czyli mają taki teraz sztuczny cukier, powiedzmy. Zobaczymy, czy, czy są w pełni zalane te, te ramki tym syropem. O, pięknie to wygląda. Widzisz, jest zasklepiona. Tu są te komórki otwarte. Mm, a zaraz tamta druga jest niezasklepiona, no może pokażę. A to wszystko jest zalane. One też jest pogoda sprzyjająca, więc oprócz tego cukru, tego syropu, one też pozbierały trochę z kwiatów. Tam widzisz, słoneczniki pięknie kwitną, to one sobie trochę zbierają. Tam gdzieś jakaś nawłoć, tam jest gorczyca, tu jakieś maliny, tu trochę, tam trochę coś po lasach, po łąkach, gdzieś po polach obok i sobie, widzisz, e, mają jedzonko na, na zimę i mają się bardzo dobrze. Teraz jeszcze jest akcja taka, że się daje jak najbardziej wciąż takie paski z kwasu szczawiowego. Jest to naturalna metoda leczenia takiej choroby, właściwie to nawet nie jest choroba, po prostu je atakuje kleszczak, który się nazywa waroza i to jest taki kleszcz, który chodzi po nich, często gdzieś tutaj widać na główkach u nich, znaczy często, oby jak najmniej. Mm. O, tu na tym widzę, że tam pod, pod nią się, to nie zobaczymy z tej kamery, ale czasami chodzi taki maluteńki kleszcz po nich i on je tam wyniszcza, a one jakoś go ignorują. Dlatego się wkłada takie z kwasu szczawiowego, takie paski, które im krzywdy nie robi, a tego kleszcza jednak trochę redukuje. No i jakbym miał czas i chęć i bym się tym tak zajmował bardziej, no to tutaj też jest propolis, tak? To bym sobie go, o, zebrał, pyk do pudełeczka. I tak sobie można spędzić cały dzień zbierając propolis, a one sobie zrobią następny. Sobie pozbierają i, Ten propolis to one może nie robią, one go robią z tego, z różnych pyłków, z różnych drzew, z różnych roślin. Jest wysoce antybakteryjny.
Bo za kilka dni będzie siedemnaście stopni.
To jak jest siedemnaście stopni, to one jeszcze wylatują. One wylatują chyba już od <clears throat> dwunastu stopni na zewnątrz, na dwór. Ale już jak jest poniżej, no to one siedzą, więc muszą się karmić tym, co mają w środku. Czyli tym tutaj, co im dałem. Zobaczmy na przykład taką ramkę, która jest tutaj, widzę, niezalana w pełni. O, a i tak jest ładnie zalana. Widzisz, tutaj są wciąż te komórki częściowo. One to jeszcze przerabiają, uzupełniają, zasklepią, żeby to było zamknięte i bezpieczne. A potem w ramach potrzeby przez zimę sobie wyjadają. Tu krąży taki kłąb. One generują temperaturę. I widzisz, tak one sobie fajnie, grzecznie. No i czasami tak pięknie z tego ula zalatuje. No i to ekstra pachnie. To jest takie miłe.
Jeżeli ja będę bardzo, bardzo blisko z kamerą, czy oni będą mnie atakować?
No nie, ja mogę być nawet bardzo, bardzo blisko z moim nosem. Mogę na nie chuchać i do nich mówić. I jak widzisz, nie ma powodów, żeby mnie atakować. Czują się bezpiecznie, jest komfortowo, jest sprzyjająca pogoda. Nie ma powodów, żeby kogokolwiek atakować. Może się śmiało, można je pogłaskać, zobacz. One nie są jakieś, wiesz, nieprzyjazne. Można je sobie pogłaskać. No, pszczoły żywią się tutaj nektarem i pyłkiem, przede wszystkim kwiatów, które są stworzyły w ramach tej ewolucji tak zwanej.
Tak.
Mają potrzebę być przeniesiony pyłek z jednej rośliny na drugiej, więc wytworzyły takie atrakcyjne i wyglądem, i zapachową te kielichy kwiatowe, w których jest pyłek, który je karmi i który nektar, który je karmi, również jest słodki i zachęca, żeby te pszczoły przyleciały. One nieświadomie tam wchodzą i są całe w tym pyłku ubrudzone, zbierają ten pyłek w takie koszyczki, zbierają ten pyłek i przenoszą go i przenoszą te D N A z jednego roślinki na drugiej i cały czas następuje jakaś e, rozwój genetyczny tych wszystkich roślin poprzez te e, łączenie się. One jak się urodzą, to od razu biorą się do roboty, najpierw spełniają różne funkcje, najpierw są, opiekują się, tam czyszczą, sprzątają i wraz z rozwojem albo dbają, są strażniczkami, różne przyjmują wraz z rozwojem swoje role i przychodzi moment, kiedy są zbieraczkami, są też woszczarkami, czy produkują wosk.
Dochodzą do pewnego wieku i wylatują w świat. Wylatują w świat yy, i zbierają nektar, zbierają pyłek, a inne przetwarzają ten nektar yy, w miód. No jest ich na tyle dużo i tak cały czas pracują, że później możemy całkiem z takiego ula się zebrać całkiem sporo ula, całkiem sporo miodu. W zależności od warunków, opieki i tak dalej, no to z takiego ula, takiego jak widzisz, możemy zebrać, no tak jak ja zebrałem piętnaście kilogramów, piętnaście litrów, ale można zebrać i nawet trzydzieści i nawet jeszcze więcej, jeżeli się sprzyjające są warunki i odpowiednio się nimi opiekuje.
Ile godzin dziennie oni są na polu?
Od samego świtu do samego wieczoru.
I oni wracają tu, bo oni wiedzą, gdzie jest twój dom.
Perfekcyjnie wiedzą, jeżeli przestawimy ul jeden metr obok, to one wrócą tutaj, gdzie był ul i będą próbować budować jakieś gniazdo. Nie wrócą już tutaj, gdzie było. One po prostu mają takiego G P S a i one dokładnie wiedzą, gdzie jest ich dom. I trafiają.
Fascynujący.
Mało tego, potrafią dzięki takim tańcu, to się nazywa taniec pszczo-, pszczeli. Teraz tego nie widzimy, no bo to jest nie ta Boże pora, kiedy one między sobą się komunikując, e, ru-, robiąc specyficzne ruchy, machając skrzydełkami i poruszając się specyficzne kółka, zataczając pewne ósemki, kółeczka i tak dalej. I w ten sposób komunikują innym pszczołom, gdzie na przykład jest pożytek. Pożytek, czyli rośliny, które miododajne, pyłkodajne, do których warto lecieć i dosyć precyzyjnie im wtedy to oznajmiają na przykład, że to jest na północ, na południe, no na tyle, że one są w stanie, te inne ich koleżanki, wyjść z tego ciemnego ula, pokumać, że co one miały do powiedzenia i znaleźć ten pożytek i że wszystkie tam za chwilę się znajdą, czy jakaś duża część i poleci, zaczną zbierać ten, te jedzonko.
A kiedy będzie ten moment, kiedy oni będą zamykani na całą zimę?
Moglibyśmy już je zamknąć, ale te zamykanie to nie polega na niczym bardzo specjalnie skomplikowanym. Ja po prostu kładę tą tutaj nadstawkę i mamy taki oszukany miód w tych ramkach, które one będą jadły przez zimę. Więc ten prawdziwy miód, który my chcemy, dopiero będzie w czerwcu, w lipcu, w następnym roku. To będzie wtedy miód nektarowy, a nie cukrowy, bo teraz to jest miód cukrowy tutaj w tych ramkach, które jest dla nich, a nie dla nas.
Powiedziałeś mi, że na początku popełniłaś kilka błędów i oni umierali.
No przede wszystkim na przykład y, wiosenne, nie wiem, spóźniania się z terminami. To jest najgorszy błąd, jaki można zrobić. Czy to właśnie kwestia karmienia, czy też y, pozwolenie na, na częste rójki, y, bo, bo się nie, nie wystarczająco zadba o ten pszczół, o ten ul, nie da się odpowiednio tary, nie, nie zagląda się adekwatnie. Raz było tak, że miałem piętnaście uli i wszystkie umarły, więc w tym scenariuszu mogło być tak, że to jakiś rolnik gdzieś tu w okolicy coś opryskał w momencie, kiedy nie można opryskać, a niestety mimo apeli różnego rodzaju, organizacji, kursów i tak dalej, wielu wciąż jeszcze rolników Szczególnie może w takich, trudno mi ocenić, ale w takich rejonach, gdzie nie ma tego sadownictwa i nie ma tej presji tych e, sadowników i, i, i tam, gdzie są te pszczoły może w większym wymiarze i większa świadomość tych e, rolników, jakby ignorują to e, i mimo, że przepisy mówią, żeby, że nie wolno w ciągu dnia oprysków robić, to mimo wszystko zaczynają czasami trochę za wcześnie te opryski, bo dopiero można robić opryski po zachodzie słońca. A, a często ci rolnicy, widzę, robią je trochę wcześniej, albo w ogóle w ciągu dnia też się zdarzają, nie? I później się mówi i słyszy, że o, cała pasieka komuś padła, bo, bo rolnik zrobił oprysk nie w, nie, nie w nocy, czy tam nie, nie, nie przed zmierzchem, tylko w ciągu dnia. Na takie pszczoły lecą sobie, no bo myślał, że a tam, ale to nie był rzepak, nie był typowo pszczela roślina, e, gdzie tam pszczoły latają, ale to była, e, to była jakaś inna uprawa, gdzie jemu się wydawało, że tam pszczoły nie latają, ale tam zawsze gdzieś między tymi e, z, na przykład zbożami czy jakimiś innymi uprawami jest cała masa różnych chwastów, różnych małych kwiatków, które my może ignorujemy, ale taka pszczółka poleci. Jedna, druga, trzecia przyniesie truciznę do ula, no i wtedy taki ul pada, nie? Więc takie rzeczy wciąż mają jeszcze miejsce. No i u mnie też był taki przypadek. Czy to było moje zaniedbanie, czy to było w wyniku, że ktoś coś opryskał w nieodpowiednim terminie. Ja nikogo nie oskarżam, ale dziwne to, żeby wszystkie ule mi padły w wyniku jakiegoś tam błędu czy zaniedbania. Bo jest jeszcze jedna kwestia. Teraz na jesieni, wkrótce, daje się pszczołom lek. Generalnie bez dawania tego leku szansa jest, że, że ule przeżyją pszczoły, jest mała. Chodzi właśnie o tego małego kleszcza, który tam sobie na nich mieszka i przez zimę je tam wyniszcza i atakuje. Daje się w formie takiego dymu, takie tabletki, które się podpala i wkłada się pod ul, a pod ulem jest siatka, więc ten dym tam się po prostu rozprasza i ten dym nie robi krzywdy pszczołom, a niszczy tego, tego kleszcza. I ten kleszcz opada i obumiera i zostaje zawsze troszeczkę na tyle, że to już niestety w Polsce jest wszędzie i na całym świecie ten, ten problem. Także to leczenie pszczoły to polega nie tyle, że one są chore, tylko na wyniszczaniu tego kleszcza, który po nich łazi i je tam e, o, nie, wyniszcza. No i robi się te, to, ten lek się podaje wtedy, kiedy już właśnie te wszystkie ramki są zasklepione, więc to też ten dym nie ma takiego bezpośredniego kontaktu z, z, z tym miodem, którym one później jedzą. No i oczywiście robi się to już dopiero na jesieni, jak już wszystkie zbiory miodów i tak dalej, wszystko już jest skończone. Robi się to bezpośrednio przed zimą, żeby... A w ciągu lata są metody naturalne, bardziej przyjazne pszczołom, typu robi się ramki tak zwane pracy, wkłada się te paski szczawiowe i tak dalej. Przykrywamy. Tu mamy nasz cenny propolisik.
A chcesz mieć więcej uli?
Wiesz co? Więcej uli to więcej pracy. Ul jak jest pełny pszczół albo miodu, to jest ciężkie te nadstawki. E, więc dźwignąć to, przenieść do samochodu na taczkę, gdziekolwiek by nie było, później znowu to wydźwigać, przenosić i tak parę razy, tu i tam z powrotem. Ja się boję o moje plecy, więc niekoniecznie chcę mieć więcej, bo to jest po prostu dodatkowe kolejne dźwiganie, kolejne przeciążenia, więc tyle mi wystarczy.
Ale ten miód a, jest opłacalny? Można sprzedać po prostu.
No tak, tak. E, czy miód jest opłacalny? No przy pewnej skali jest wszystko opłacalne praktycznie, a przy małej skali na pewno jest bardzo satysfakcjonujące pracować przy pszczołach. Ten zapach, ten spokój, ten taki rytm. Jak jesteś przy tych pszczołach, nie możesz się spieszyć. Jesteś tylko z nimi. To też jest na pewno fajne i piękne, że, że okej, jestem tutaj w wirze obowiązków, ale idę do pszczół i ja wiem, że ja muszę się teraz zapomnieć o całym świecie i być tylko z nimi. I to jest na pewno takie fajne. To ładnie pachnie, one sobie bzyczą, są miłe, ten miodek sobie podja- podjadam. E, wiesz, ja dużo rzeczy robię tutaj nie dla pieniędzy i nie dla pieniędzy ja zacząłem to miejsce. W tej chwili jednak zaczynam myśleć o tym, że pewne rzeczy muszą przynosić mi pieniądze, ale pszczoły wciąż nie są na, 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 na tym miejscu. Wciąż są dla mnie fajne. Fajnie jak trochę będzie z, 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 z tego miodku.
Udało się. Nie byłem gryzany. Przeżyłem. Dajcie nam like, komentujcie, udostępniajcie i oczywiście subskrybujcie, żeby zobaczyć więcej ciekawych filmy o ciekawych ludzi na wsi, w Polsce i czasami za granicą. Jestem na Patronite, jeżeli chcecie wspierać moje działania. Dzięki bardzo wszystkim a, wspierających kanał. Pozwalasz mnie robić tą pracę, bo ja jestem niezależny. Działam, każdy film działam niezależnie, więc dziękuję bardzo wszystkim za wsparcie. Maciek, gdzie ludzie mogą znajdować więcej informacji o twoje działania?
Możecie mnie znaleźć na moim kanale na YouTubie od D J-a do farmera, gdzie dzielę się tymi moimi perypetiami albo jakimiś przemyśleniami na temat ekologii i tego, co tutaj doświadczam. I na mojej stronie, która nazywa się Farma Edukacyjna, tak jak to miejsce. Zapraszam, oglądajcie.
No super było dzisiaj, dzięki bardzo.
I ja dziękuję bardzo, że przyjechałeś w taką ładną pogodę.
No, to nie będzie ostatni raz.
Super, super.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dzięki. Cześć.